Ustawienia. No live'a nie będziesz miał.
Coś powiedziałeś?
Muszę ci powiedzieć dokładnie jak.
Coś powiedziałeś? Coś powiedziałeś?
E, tak, miniaturki nie ma, najpewniej jest sesa.
No, testowego chyba.
Dobra, na, na... No testowy to jest.
W sensie, patrzcie, ja wam powiem.
To jest testowy.
Macie fajną...
Ale typie, to jest testowy.
Dobra.
Zobaczę, czy mi pójdzie w ogóle.
No dobra.
Jezus, ty to
Dobra,
Wiesz, że masz
widzisz?
ale...
powiedzieć.
Dobra, ale chciałem wam tylko powiedzieć tak. Jakbyście chcieli, jakby, powiedzmy, że masz teraz sytuację, że, że streamujesz. Jak będziesz streamował, masz dobre grafiki, naprawdę dobre, bardzo dobre, to YouTube tak jakby to odbiera, że jesteś dobrym twórcą, który ma powiedzmy parę tysięcy subów, albo mniej, na przykład tam dwieście, trzysta i to się wyświetla na głównej, albo po wpisaniu Minecraft. Tak jak mi się to wyświetliło, że streamujesz.
Znaczy, nie jest cienki, tylko...
Właśnie widzę.
Jesteś w stanie tam to odebrać? No. No.
Nie chcę gadać, Jezus tam. Teraz gadam o takich opcjach. Patrz, ty to widzisz.
No. No.
Ale piksele, Jezu Chryste.
Tak się opowiadałem.
No, a u mnie nie ma pikseli.
A czego?